Wilkoszyn to jedna z najmłodszych i najmniejszych osad ludzkich na terenie historycznego Jaworzna. Kojarzy się nam zazwyczaj ze znajdującym się tam cmentarzem komunalnym. Myliłby się wszak ten, kto zawężałby pojmowanie osiedla tylko do tejże nekropolii. W dzisiejszym odcinku więc o Wilkoszynie, o potencjalnym pochodzeniu nazwy, o początkach osadnictwa i przede wszystkim o dominującym tam niegdyś nad okolicą potężnym pagórze, po którym nie ma już dziś śladu. Serdecznie zapraszamy.
Wilkoszyn, jeżeli słyszymy tą nazwę miejscową, to rzeczywiście bardzo często pierwsze skojarzenie biegnie w stronę cmentarza komunalnego na Wilkoszynie właśnie, jednego z dwóch tego typu obiektów na terenie współczesnego Jaworzna. No i jest w tym bardzo wiele racji, ponieważ jest to obiekt dominujący nad okolicą, chociaż obiekt stosunkowo młody, bo tak naprawdę pierwsze prace nad stworzeniem tej przestrzeni nekropolii rozpoczęły się w 1978 roku i na chwilę obecną obok tutejszej kaplicy najbardziej bodaj charakterystycznym obiektem tego cmentarza jest tak zwany pomnik nieujarzmionych. Pomnik, który został zaprojektowany przez Adama Styczyńskiego, natomiast stworzony przez Stanisława Słodowego, wybitnego śląskiego rzeźbiarza. Jest on poświęcony ofiarom walki, czy bohaterom walki o wolność, o sprawiedliwość społeczną i równość, i w fundamentach tegoż pomnika, czy pod tym pomnikiem złożone mają być prochy partyzantów, którzy polegli w czasie II wojny światowej w rejonach Jaworzna, Łęgu, Byczyny, Jelenia i Długoszyna. To rzeczywiście najbardziej charakterystyczny obiekt tego cmentarza. To jest postać kobiety, wirującej kobiety, Matki Ziemi, która poniekąd ma w swojej opiece, czy przygarnia wszystkich tych, którzy na tej nekropolii spoczywają i będą w przyszłości spoczywać. Ale wbrew pozorom w przeszłości to nie cmentarz był najbardziej charakterystycznym obiektem na tym terenie, bo przecież tak naprawdę początki, jak już powiedziałem, jego budowy to jest rok 78, pierwszy pochówek to jest lipiec roku 80, ale dawniej były tutaj puste przestrzenie, a teren ten wyglądał zupełnie inaczej. Niemniej jednak, zanim przejdę do tego, jak wyglądała rzeźba tego terenu, szczególnie za moimi plecami, pochylmy się jeszcze na chwilę nad nazwą Wilkoszyn. Skąd ona się mogła wziąć? U profesora Czesława Kępińskiego czytamy, że nazwa miejscowa wzięła się od niejakiego Wilkosza, czyli Wilkoszyn należący do Wilgosza właśnie wedle języka staropolskiego, który miał być wojem Władysława Łokietka, brać udział w bitwie pod Płowcami. Sam Łokietek miał być tu od czasu do czasu przebywać, a nawet pomieszkiwać. Czasami można się również spotkać z takim stwierdzeniem, że nazwa Wilkoszyn wzięła się od tak zwanych wilkosów, a więc tych, którzy poszukiwali tutaj galeny. Proszę Państwa, te tezy podane przez pana Kępińskiego raczej należy traktować jako legendę i takie opowiastki historyczne, które jednak z faktami historycznymi nie mają absolutnie nic wspólnego, bo to, o czym przed chwilą powiedziałem, o czym pisał pan Kępiński, nie znajduje absolutnie żadnego potwierdzenia w źródłach historycznych. Tym bardziej, że osadnictwo na terenie Wilkoszyna jest bardzo wczesne. To jest tak naprawdę początek XX wieku i okres międzywojenny. Wcześniej ludzie tu po prostu nie mieszkali, aczkolwiek nazwa miejscowa rzeczywiście jest starsza. Ona się pojawia na mapach austriackich, chociażby tych wojskowych, już w XIX wieku. Nie ma jej jeszcze na początku XIX wieku na pierwszej austriackiej mapie wojskowej, ale pojawia się ona już w połowie XIX wieku czy pod koniec XIX wieku i rzeczywiście widać nam nazwę Wilkoszyn, aczkolwiek warto zwrócić uwagę, że Wilkoszyny poniekąd były dwa. No jakby ten rejon, ta przestrzeń składała się poniekąd z dwóch części, a mianowicie Wilkoszyn Niżne, to jest ten teren położony po mojej prawej stronie w kierunku ulicy Ciężkowice, i Wilkoszyn Wyżne, czyli ten teren, który mam za plecami w kierunku Jeziorek. A taką umowną granicą pomiędzy jedną a drugą częścią była dzisiejsza ulica Ciężkowicka. Zresztą można powiedzieć, że Wilkoszyn był w pewnym sensie takim pograniczem między wsią Jaworzno a wsią Ciężkowice właśnie. Natomiast skąd mogła się rzeczywiście wziąć ta nazwa? Bardzo trudno jest to rozwikłać. Nie doszukiwałbym się tu raczej jakiegoś pochodzenia patronomicznego, czyli od jakiejś osoby, od jakiegoś wyróżniającego się tutaj mieszkańca. Być może wyjaśnienie jest bardzo proste. Być może chodziło o to, że w przeszłości spotykano tu wilki albo psowate podobne do wilków i dlatego rozeszła się jakoś pogłoska, że mieszkały czy przebywały tu wilki, dlatego Wilkoszyn na przykład. W świecie fauny występują również pająki, wilkosze, na przykład grubonogie, dość powszechne w polskich lasach. Być może w tych pająków w tych lasach, bo były to gęste lasy i puszcze, było naprawdę wiele i dlatego człowiek ten teren tak po prostu nazwał. Czasami najprostsze wyjaśnienie jest prawidłowym i takim konkretnym i odzwierciedlającym rzeczywistość i wcale nie trzeba zbyt głęboko grzebać w historii, żeby doszukiwać się historycznej prawdy. Natomiast jeżeli chodzi o ukształtowanie tego terenu, no właśnie, dziś powiedziałem, że takim dominującą przestrzenią w tym rejonie jest cmentarz na Wilkoszynie, ale dawniej było zupełnie inaczej, ponieważ, proszę Państwa, za moimi plecami rozciągało się na odcinku kilkuset metrów dość pokaźne wzgórze. Była to tak zwana wydma eoliczna, czyli wydma stworzona przez wiatr. Wszystko to, co jest eoliczne, jest stworzone przez wiatr. Wydma eoliczna, tak zwany barchan, który patrząc na niego z góry miał kształt półksiężyca.
Grzbiet tego wzgórza od strony wiejącego wiatru był dość łagodny i wysoki, ramiona rozchodziły się na boku troszkę niższe, rzeczywiście przypominało to swego rodzaju półksiężyc, natomiast od strony tej wewnętrznej ten stok był zdecydowanie ostry i stromy. Z czasem ta wydma oczywiście była tu porośnięta lasem, ona zdecydowanie wyróżniała się nad okolicą, być może stąd nazwa tej części Wilkoszyna, Wilkoszyn Wyżne, ze względu na tą wysoczyznę właśnie. Ale co ciekawe, dziś po tym barchanie nie ma już absolutnie żadnego śladu. Jak to możliwe, że góra, potężna góra, jak na tę okolicę, górująca zdecydowanie nad tym terenem, znikła i przeszła do historii? A no to, proszę Państwa, za sprawą kopalni piasku podsadzkowego, która również funkcjonowała tutaj na Wilkoszynie od ulicy Ciężkowickiej. Tam na rogu ulicy Wilkoszyn-Ciężkowice znajduje się do dziś budynek starej parowozowni, który potem został przejęty przez piaskownię. Był to budynek piaskowni i rzeczywiście od tamtego rejonu prowadzono tutaj eksploatację piasku podsadzkowego, przede wszystkim na rzecz jaworzyńskich kopalń, z naciskiem na kopalnię Bierut, czyli dzisiejszą kopalnię, czy właściwie szyb Piłsudski. I rzeczywiście prowadzono tu, szczególnie po wojnie, na masową skalę eksploatację piasku podsadzkowego. No i możemy sobie wyobrazić, jak olbrzymia była skala podsadzania w jaworzyńskich kopalniach, skoro w wyniku tejże eksploatacji wybrano całe, proszę Państwa, potężne wzgórze, bo ono rzeczywiście w przeszłości, w latach 60., 70. jeszcze tutaj dominowało, teraz po nim nie ma ani śladu. Ja jeszcze zresztą pamiętam z dzieciństwa, to były lata 80. Ja bardzo często tutaj bywałem i pamiętam te wyrobisko, pamiętam koparki, pamiętam samochody ciężarowe i fragment właśnie tejże wydmy. Bywałem tutaj dość często jako dziecko, bo na tym cmentarzu jest od 84 roku pochowany mój dziadek, więc bardzo często oglądałem to miejsce i pamiętam, jak już zakończono tą eksploatację, to była tu taka swego rodzaju pustynia, którą z czasem zalesiono i dzisiaj rzeczywiście za moimi plecami mamy dość gęsty, okazały las, ale w przeszłości było to potężne wzgórze, też częściowo zalesione, kompletnie wyeksploatowane przez człowieka na potrzeby jaworznickiego górnictwa. A więc o ileż nazwa Wilkoszyn dość enigmatyczna i nie do końca jej pochodzenie jest rozwikłane, tak samo ukształtowanie tutejszego terenu, gdzie w jego obrębie dziś dominuje wilkoszyński cmentarz, ale kiedyś za moimi plecami znajdowało się potężne wzgórze zwane Barchanem.